Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym vlogu. Aktualnie stoję przed sklepem, właśnie wyszedłem ze sklepu, bo byłem myć samochód i przy okazji wstąpiłem do sklepu po tam trzy rzeczy. I jest godzina 15:20, jest już szaro i to bardzo szaro. Zaczyna się robić ciemno, więc ja muszę założyć swoje okulary, bo do jazdy w nocy to ja jestem po prostu ślepy. I no, i jakoś trzeba wrócić do domu. No, jak mówiłem, myłem samochód i nie wiem, ja zawsze mam problem z myciem... Ja zawsze mam problem z myciem samochodu zimą, bo się boję, że <laughs> mi uszczelki zamarzną, że mi klamki zamarzną. Boże, czym ja się tak stresuję, że mi ręce trzęsą? Się trzęsą. Tak, a jeszcze blaka piję. Bez cukru. O Jezu, mi się łapy trzęsą. <laughs> I no, boję się zawsze myć jakoś zimą samochód, ale dzisiaj tylko, że no boję się go myć, to prawda, ale przed tą zimą zapomniałem go umyć i go nie umyłem. Więc wylądowałem z tak brudnym samochodem teraz, że już normalnie aż oczy bolały, jak na niego patrzyłem. Więc postanowiłem z racji tego, że dzisiaj no nie ma mrozu i raczej chyba nie zapowiadają przez dłuższy czas, mam nadzieję, to, że go dzisiaj umyję. Jest taka pogoda, taka chlapanina trochę, szczerze powiedziawszy, bo no deszcz tak siąpi się pół dnia praktycznie cały, bo jak wyjeżdżałem z domu o godzinie, tam nie wiem, było jakoś przed 10, to też to siąpiło, no i potrafi trochę deszczu padać. Więc jakby pogoda taka, ogólnie od paru dni ta pogoda to jest dobijająca, lekko mówiąc, bo nie ma ani grama słońca. Mnie już zaczyna coś strzelać bez słońca. Jeszcze zawsze jak jestem gdzieś koło apteki, zapominam sobie witaminę D kupić. Więc to mówię, ja dostaję już lekkiego fisia. Lekko mówiąc, bez tego słońca. No ale cóż, nic na to nie poradzę niestety. Ogólnie od ostatniego vloga, tak tego ostatniego vloga <laughs> zakończyłem dość szybko. Ale to było spowodowane faktem tego, że no jak mówiłem, tam się przeziębiłem gdzieś. Chyba, bo w wyprawie na zakupy się przeziębiłem. I byłem... O Jezu.
Nie byłem nie do życia, lekko mówiąc. Bolały mnie zatoki, bolała mnie głowa przez to, miałem zatkany nos. Więc jakby no, żyć nie umierać po prostu. Więc tego vloga tak dość szybko uciąłem. Ogólnie myślałem, że w grudniu uda mi się zebrać do kupy ze 3 vlogi do końca grudnia, ale w tym momencie to już nie wiem sam, czy mi się to uda, czy mi się to nie uda. W sensie chciałbym, bo to by były aż 3 filmiki przez cały grudzień. Gdzie no, jeżeli ja nie nagrywam vlogmas, to to jednak sporo. Ale nie wiem, czy będę miał o czym mówić. W sensie, no, w tym tygodniu i w przyszłym tygodniu będzie coś się działo w miarę możliwości, więc w ten weekend, po tym weekendzie to na pewno będzie się coś działo, bo razem z przyjaciółmi organizujemy sobie Mikołajki, a za tydzień, za 2 tygodnie w weekend są już święta, jeśli dobrze kalkuluję i dobrze pamiętam, więc albo tego vloga, a że dziś dogram do końca tego tygodnia i następnego zacznę, ale że dzisiaj jest wtorek, to nie wiem, czy to takie samo moje gadanie znowu będzie. Znaczy często jest to samo moje gadanie, ale nie wiem, czy mi się to... Może tyle, że czy mi się chce, tylko czy ja będę uważał, że to jest coś na tyle dobrego, żeby to wypuścić dalej w obieg. O to bardziej chodzi. Więc albo powstaną 3, albo powstaną 2. Bo 2 to już chcę na pewno zrobić. Jakby włączając to już święta same w tym drugim vlogu, więc najprawdopodobniej takie mini vlogmasy, naprawdę mini, bo w porównaniu do tego, że ludzie nagrywają po 24 dni często, najczęściej, a ja <laughs> nagram 2. Naprawdę są takie vlogmasy mini, mini. No ale trudno się mówi. Pokrótce, tak, wiem, że super mi widać teraz, ale no jestem w lesie, mogę to rozjaśnić. Ale jakość będzie słabsza, no ale trudno się mówi. Jestem w lesie aktualnie, no i mówię, zaczyna się robić ciemno, więc mało co to poradziło, niestety. Ale w tak wielkim skrócie, to w tamtym tygodniu już się za bardzo nic nie działo. Przyszła mi ta paczka z Vinted. And I'm in love. Lekko mówiąc. No i znowu to samo. Później może pokażę to, co mi przyszło. Z innych rzeczy to miałem dentystę wczoraj.
Nic specjalnego, nic czym się można chwalić. I nic przyjemnego na pewno. Więc to. No dzisiaj byłem się spotkać z przyjaciółką. Jutro prawdopodobnie też się z drugą spotykam, więc jakby to coś się dzieje. No i byłem umyć ten samochód. Poza tym to nic nie za bardzo. I myślimy wraz z przyjaciółmi myślimy nad jarmarkiem w Warszawie bożonarodzeniowym, bo ja i oni chcemy mega iść na ten jarmark, tylko musimy pomyśleć, jak to jakoś ładnie, może nie złożyć, ale po prostu zgrać, żeby wszystkim i pasowało i można było po prostu sobie coś tam pochodzić. I no pochodzić głównie, bo ja bardzo lubię jarmark bożonarodzeniowy. Pierwszy raz byłem parę lat temu, drugi raz byłem w tamtym roku i ja po prostu kocham ten klimat tego jarmarku bożonarodzeniowego. Od razu jakoś bardziej czuję ten klimat świąt, jestem jak Last Christmas. Nie będę tego śpiewał, nie będę was tym męczył. <laughs> Moim śpiewem oczywiście. I no, więc chcę mega iść na ten jarmark. I mam nadzieję, że się uda w przyszłym tygodniu albo w tym, ale w tym to już wątpię, bardziej jak już to w przyszłym, jeśli. Albo za dwa przed samymi świętami. Ale przed samymi świętami ja troszkę nie mam czasu znowu. Zobaczymy, jak to będzie ogólnie. Dzień dobry. Mamy już kolejny dzień. <laughs> I w ogóle jak ja tak patrzę, to ten vlog to jak na razie tylko jestem ja jeżdżący samochodem. I nie wiem, czy przypadkiem nie mam jakiejś kamery zapalcowanej chyba. No ale teraz nic z tym nie zrobię, poprowadzę. I też zaczyna jeszcze padać, więc w ogóle super. Ale no, jest aktualnie 14:53. Ja sobie patrzę na godzinę. I ja wracam do domu. Byłem na spotkaniu z przyjaciółką. Oczywiście zapomniałem czegokolwiek nagrać, ale no dzisiaj nam tak tematy dobrze podeszły do rozmowy, że serio dobrze się nam rozmawiało. Bo pamiętam, że ostatni raz jak się widzieliśmy, to był dramat, jeśli o to chodzi. W ogóle jakoś tak tam na rozmowa nam nie szła i było takie bardzo padła atmosfera była. A teraz bo na serio nam podeszły, więc tak się jakoś zeszło na mi. I no, i to chyba tyle, co się takiego więcej dzisiaj zadziało. Miałem bardzo ciekawe, ale to było takie moje chyba ogólne streszczenie całego dnia. Bo jeszcze przed tym spotkaniem miałem jedną rzecz dosłownie do zrobienia, ale to też musiałem kogoś po prostu zawieźć do lekarza, więc jakby tego też nie nagrywałem. Ale to było z rana, jeszcze przy tej pogodzie to rano ja jestem ledwo żywy. No Jezu, jak pada. Więc nic nie nagrywałem. Więc jakby no.
Jest aktualnie środa, to też muszę powiedzieć. I prawdopodobnie udało nam się zaplanować w końcu pójść na ten jarmark bożonarodzeniowy w Warszawie. I mam nadzieję, że nam to wyjdzie, bo ogólnie plany nam wyszły spoko, tak mam wrażenie. I tylko liczyć na to, że serio się uda to wszystko jakoś posklejać i będzie git i uda nam się iść na ten jarmark, bo to jest w przyszłym tygodniu, raczej w środku tygodnia, ani w weekend też się nie udało, nie uda nam się na pewno, bo po prostu nam się czas nie zgrywa. No a za 2 tygodnie to już jest tydzień przed świętami, więc też jest no sporo rzeczy do zrobienia przed świętami, jak to zawsze bywa. A iść na jarmark bożonarodzeniowy po Bożym Narodzeniu, to mnie tak jakoś to nie rajcuje, szczerze powiedziawszy. Wolałbym jeszcze przed. <laughs> I to nie tylko ja.
<laughs> Już klasycznie kolejny dzień, no bo jakby mogło być inaczej. I ja się, no muszę włosy umyć, ale kupiłem toner, żeby ochłodzić ten kolor, który mam od połowy. I planuję je teraz, no, umyć, nałożyć toner i zobaczyć, co mi z tego wyjdzie, bo nigdy w życiu nie nakładałem tonera na włosy. Jestem bardzo ciekaw efektu końcowego. I jeśli cokolwiek w ogóle mi wyjdzie, mam nadzieję, że nie wyjdę z fioletowymi końcówkami. Trzymam kciuki za to, żeby nie wyjść z fioletowymi końcówkami. Zaraz zobaczymy, co się stanie.
Dzień dobry. Wracamy klasycznie do tego ukochanego kadru w samochodzie. No bo jakby mogło być inaczej, jak mówiłem ostatnio ten vlog to jest po prostu chyba moje tylko jeżdżenie, mam takie wrażenie. Nie nałożyć pomadki ochronnej na usta. Ale no cóż, takie życie. Bo rano dzisiaj znowu byłem coś załatwić. <laughs> Wróciłem do domu, zjadłem śniadanie, zrobiłem pielęgnację, tam się trochę ogarnąłem i teraz wracam z powrotem. Więc jakby dzieje się. No oczywiście wczoraj znaczy nie tyle, że zapomniałem, ale po prostu już nie wiem, jakoś nie nagrywałem wieczorem po tym, jak już głowę myłem, bo trochę mi się z tym zeszło, no bo tam umyć odżywka, później ten toner nałożyć, więc trochę mi się zeszło z tym niestety, ale powiem tak, nie wiem, czy to widać w kamerze, tak bardzo wielką różnicę, ale na żywo różnica jest, ja bym powiedział osobiście, że trochę znacząca między tym, co było, czyli tym żółtym, ciepłym blondem, a tym blondem, który mam aktualnie, po tym tonerze, czyli tym takim, oczywiście cały czas się patrzę w podgląd, a nie prosto w ten. Tym blondem, który mam aktualnie, czyli takim bardziej chłodnym, zimniejszym, bardziej podobnym do tego, co miałem Jak pierwszy raz się farbowałem. No nie jest to taki identyczny, jaśniutki, biały, ładny, zimny, chłonny blond, ale jest bliżej na pewno do tego niż to, co się stało i te włosy zmieniły swój kolor jakby przez czas, przez mycie i przez to wszystko, więc się cieszę. A zostało mi tego tonera jednak sporo, a wydałem na niego, nie, 15 zł na promocję w Rossmannie, więc jakby deal życia mógłbym powiedzieć. Bo jeszcze mi go trochę zostało i dopóki będę miał ten blond, to będę go sobie... W ogóle jakoś dziwnie mi się te włosy ułożyły. To będę go sobie ochładzał. Co jakiś czas, jeśli znowu się taki pożółknie. Bo podoba mi się bardziej taki blond niż taki blond żółty. Wolę taki chłodny, zimny blond. I w ogóle jak na złość, nie wiem ostatnio dlaczego, ale wyskoczyło mi, kuźwa, jakieś dwa heniusie mi wyskoczyły. I nie wiem dlaczego, ale mi jakieś dwa heniusie na policzku tutaj wyskoczyły. Jakby teraz myłem twarz, no i nakładałem krem, goliłem się, to one są zaczerwienione teraz, więc już w ogóle wyglądają jakby dwie kropki na policzkach. Jakby ja wiem, że to może się zdarzyć, no bo jednak co jakiś czas może coś wyskoczyć, no ale wciąż mnie to denerwuje, jak co jakiś czas mi takie coś wyskoczy na twarzy. Ale trudno się mówi. I odnośnie tego jarmarku, niestety mam wrażenie, że będzie trzęsło trochę, no ale niestety takie drogi. To jest, nie chcę zapeszać, ale jak na ten moment jest 95 albo 99,9% szans, że wszystko wyjdzie po naszej myśli i że się uda w końcu, więc jakby nie chcę zapeszać, ale... Dzień dobry.
To są po prostu dwie osoby.
<laughs>
O, ale ładnie po prostu.
Jest już sobota.
A teraz nie, to już mi włosy.
Właśnie idziemy na tramwaj. Jedziemy w końcu na ten jarmark, a ja dzisiaj cały dzień nagrywałem nic, bo się zdenerwowałem na pociągi. Dzień dobry. Mamy wtorek aktualnie. Ja <laughs> wróciłem do domu i po tym jarmarku nic już nie nagrywałem. Wczoraj też nic nie nagrywałem, więc teraz tak przychodzę, żeby zebrać <laughs> tego całego vloga do kupy. I no. I ogólnie jeśli chodzi o to, co było z tymi pociągami, to jak ja jechałem do Warszawy, no w niedzielę po południu jakoś, było strasznie duże opóźnienie tych pociągów. I to było opóźnienie po 30 minut, po 60 minut. Ja ruszyłem z początkowej swojej stacji, miałem opóźnienie 30 minut. Później jak dojechałem do Warszawy Wschodniej, To znowu tam się opóźnienie zrobiło przed Warszawą, chyba przed stacją Warszawa Wschodnia 15 minut, później na stacji miało być opóźnienie 10-20 minut, więc no nie za ciekawie było. Później miałem jeszcze przemarsz przez Warszawę, a to niestety z tego, że śnieg, może nie przemarsz, ale no, z tego, że śnieg spadł, to no nie za wygodnie się szło. Prawie się wywaliłem w takie swoje czarne botki. Prawie się nich wywaliłem chyba ze dwa razy, więc nie za fajnie na tych chodnikach. No nie było za ciekawie, jeśli o to chodzi. Później jak już dotarłem do tego mieszkania, to było no w miarę możliwości okej. Potem znowu jak poszliśmy na ten jarmark, to jakby no ten śnieg dalej cały czas padał. I nie było też za ciekawie na tym samym jarmarku. Sam jarmark był bardzo fajny. Mam parę ujęć, to prawdopodobnie wstawię je przed tym, będą te ujęcia. Więc no. Naprawdę jarmark bardzo ładny, choinka była bardzo ładna w tym roku. I ogólnie, no, bardzo fajnie było. Pierwsze w życiu piłem grzańca też, który jestem bardziej niż pewien, że był chyba podprawiony jeszcze jakimś innym alkoholem, bo naprawdę był mocny. Nie jest to coś, za co bym znowu wydał, tam ja chyba taki za mały kubeczek 250 ml zapłaciłem 20 zł, więc to nie jest coś, za co bym ponownie dał te 20 zł, ale no, także po prostu spróbować, zobaczyć, co to jest, to jak to smakuje też, jak tak poczuć taki klimat tego jarmarku, no to git, ale tak poza tym to nie za bardzo. Tylko też strasznie było ślisko na tej starówce i ogólnie wszędzie, gdzie był ten jarmark, bo no było strasznie dużo śniegu, ten śnieg nie był odgarnięty, on był na połowie stopiony, ile ludzi tam przechodziło jednak przez ten jarmark, więc ten śnieg był trochę podtopiony, więc to jeszcze było gorzej ślisko. I jak na złość, ja mając botki i moje przyjaciółki, które miały też trapery, buty zimowe bardziej, mało co się nie wywaliliśmy na tym jarmarku, a ludzie, którzy byli w Adidasach, w Air Force'ach, sobie chodzili jakby nigdy nic. Jakby trochę taka ironia losu. Ale no, później wracając już do mieszkania też staliśmy w tramwaju chyba ze 20 minut, bo coś się stało na trasie, więc wszędzie były jakieś opóźnienia cały dzień. I ogólnie jak dojeżdżałem na stację, to droga nie była za ciekawa, też rano w niedzielę. Wczoraj była, jak wracałem, to była jeszcze w miarę, choć też od pewnego momentu mi się strasznie długo zeszło z tym dojazdem. Ale no, w niedzielę była okropna, jak jechałem na stację, więc to też mnie tak trochę wybiło, bo Próbowałem się nie rozbić na drzewie po prostu, jadąc tym samochodem. Pomimo tego, że mam opony zimowe i jakby no, staram się jak najwolniej się da jeździć w taką pogodę, no to jednak różnie bywa, trzeba dość dużą ostrożność zachować w takich sytuacjach, więc no to na tym musiałem jeszcze się skupić. I no, w tym momencie chyba chciałbym tego vloga zakończyć. Prawdopodobnie pojawi się jeszcze jeden w grudniu. Mam nadzieję, że do końca grudnia jeszcze jeden się pojawi. I to już będzie vlog, który będzie zawierał w jakiś sposób święta i Mikołajki z moimi przyjaciółkami, przyjaciółmi. Więc to też się postaram, żeby to w taki sposób ugrać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!